W tym odcinku pokażę Wam, jak przy użyciu oprogramowania płatnego Xara Web Designer jedenaście Premium, które kosztuje w Polsce ponad trzysta trzydzieści złotych, ta wersja premium, można stworzyć fajny tak zwany rollover efekt, czyli po najeździe myszki obrazki nagle sta-, staną się kolorowe z czarno-białych. Więc no nie będę się zagłębiał tutaj w obsługę, bo to nie jest kurs. Kurs taki tworzenia prostych st- stron nakręcę w jakimś kolejnym wideo, ale chciałem Wam pokazać jeden z takich um, mocnych stron tego środowiska Xara Web Designer jedenaście. No w ogóle Xara Web Designer, więc mamy tutaj trzy obrazki, które sobie przyciągnąłem tutaj z tej swojej biblioteki obrazków. Są na siebie nałożone i są tutaj, mam takie coś jak klik na prawym klawiszem myszki, Photo Tool, wybieram. Jest to wersja, wersja językowa angielska, więc mogę sobie, widzimy w kolorach. Oczywiście mogę porównać ten obrazek z oryginałem. Więc no teraz muszę stworzyć tak zwaną warstwę, czyli tworzę new layer i weźmy, to będzie nasz samochodzik jeden, samochodzik dwa, samochodzik trzy. Więc tu wezmę samochód jeden. I teraz muszę sobie skopiować ten oryginalny kolorowy na warstwę, na tą warstwę samochód, czyli klikam na warstwę i robię wklej. Pojawia mi się kopia tego samochodu, ale ten samochód chciałbym, żeby on był ciemny. Dobrze, i teraz nakładam dokładnie kolorowy obrazek na ten. A teraz kolejne, robię to samo. Robię prawym klawiszem, a tworzę nową warstwę, samochód dwa, samochód dwa i teraz klikam sobie na tym samochodzie. Chcę dostać się do oryginalnego zdjęcia. Kopiuję, wchodzę na warstwę sam, samochód dwa, robi się identyczna kopia. Tutaj sobie zmienię z powrotem na ustawienia, widzimy ciemności, natomiast to zdjęcie będzie nachodziło na to. I teraz trzecia warstwa to będzie samochód trzy. Samochód trzy sobie skopiuję, czyli robię kopiuj, naciskam warstwę i naciskam wklej. I teraz znowu dokładnie nakładam na ten poprzedni. I teraz zwróćcie uwagę, jak naciskam kolejne warstwy, to pokazują mi się albo nie pokazują. Więc ja sobie tu zmienię kolory.
tych elementów. A ten już jest ciemny. Teraz patrzcie, zwróćcie uwagę, jak pokazuję te warstwy, tak? A teraz zrobię tak, że będą miały z powrotem kolory. To wideo nie ma za zadania wam nauczyć, jak się posługiwać tym wszystkim, tylko pokazać, jak się robi taki efekt. Widzicie? Są teraz warstwy nałożone. Teraz jest bez warstw. No i teraz tutaj mam takie coś jak mouse over. Wystarczy, że nacisnę na, na, na jakimś tym zdjęciu czarnym, naciskam prawym klawiszem, a nie, przepraszam, naciskam tutaj opcję. I tutaj jest takie coś, o to jest takie coś jak mouse over properties. I teraz, czyli jak kursor myszki się pojawi na tym zdjęciu, to pokaże się warstwa samochód jeden. Jak na tym zdjęciu, to pokaże się warstwa samochód dwa. I na tym miejscu pokaże się warstwa samochód trzy. I zwróćcie uwagę, teraz zrobię preview tej strony. Widzicie, jak fajnie? I mam tutaj taki efekt. Oczywiście tu można do tego zdjęcia dodawać różne, różne efekty, na przykład kolor linii. Tutaj tak samo na przykład. Więc naprawdę masa efektów, ale chciałem Wam pokazać, jak zrobić łatwo stronę, która właśnie internetowo. Oczywiście można ją przeglądać w różnych, widzimy, przeglądarkach. No, Xara Development, xara Web Designer ma wiele funkcji ogólnie. Oczywiście można, fajną funkcją jest na przykład, zwróćcie uwagę, tekst. O, sobie, o kurczę. Weźmy sobie nową stronę może, żeby tutaj nie mieszać. Pokażę Wam. Zrobię sobie tekst kolumnowy.
To jest taki język, to nie jest losowy język, to jest um, ra, y, on się jakoś, ja już zapomniałem, jak on się nazywa, te, wyszło mi to z pamięci, ale to nie jest losowy język, to jest na podstawie dzieła z dwa tysiące sto czterdziestego trzeciego roku przed naszą erą. To się robi domyślnie po to, żeby widzieć układ strony. I zwróćcie uwagę, go tworzę poprzez naciśnięcie kombinacji klawiszy Shift, Ctrl i L. Oczywiście to mogę szybko zaznaczać sobie i mogę tworzyć sobie bullet listy, więc bardzo szybko to można sobie robić. Tu mogę list properties, mogę sobie ustawić na przykład na A B C i tak dalej. Po drugie, zwróćcie uwagę, mogę sobie wstawić tutaj na przykład zdjęcie. Teraz widzicie, te zdjęcie zakrywa tekst, ale mogę na przykład zrobić opcję um, opcję, gdzie ona jest ripple text under i teraz zwróćcie uwagę, się porusza. Więc bardzo fajne środowisko, środowisko do tworzenia stron ogólnie. Do tworzenia stron internetowych, ale tak jak mówię, w tym wideo chciałem wam pokazać, jak tworzy się takie przysłowiowe. Oczywiście to oczywiście można fajne efekty robić, ponieważ yy, zwróćcie uwagę, mogę sobie zrobić tak, że te, te zdjęcia się będą większe. To jest obszar naszej strony, ten tutaj. O takie na przykład. I teraz zwróćmy uwagę, jak następuje. Widzicie? Jest dużo większe. Mogę jeszcze większe, żeby pokazać. I teraz zobaczcie. Widzicie? O, na przykład taki efekt fajny. I tak jak mówię, no te efekty tutaj, y, oczywiście bardzo fajnie można zrobić sobie animację, na przykład gifa. Tu mamy ramki. Weźmy sobie, nie wiem, weźmy, kurczę, wrzucę sobie jakiś obrazek, na przykład taki. Tutaj dodam sobie nową ramkę, która pojawi się po, tutaj widzimy pięć sekund. A sobie zrobimy tutaj tak.
Dodamy sobie jeszcze trzecią ramkę. No, na przykład ten. I zwróćcie uwagę, każda ramka się tu pokazuje. Mogę sobie tu zmieniać tekst, wstawiać i tak dalej. Tu mogę edytować co ile sekund, na przykład co dwie, yy, dwie sekundy i, yy, i teraz to tak samo co dwie. Mogę zrobić sobie po prostu taką, takiego gifa. I zwróćcie uwagę, teraz mogę nacisnąć preview i sobie zrobić preview. Prosta animacja. Oczywiście mogę sobie przejrzeć tą animację tutaj na, na stronie. Wyeksportować można to poprzez um, to jest export animation i tutaj sobie, nie wiem, gifa, jako gifa na przykład, tak? I naciskam eksport. I teraz to było gdzieś na dole. I zwróćcie uwagę, jeżeli to sobie otworzę, nie wiem, weźmy Internet Explorer. To się rusza. Widzicie, jaki prosty GIF, więc możecie sobie tworzyć też animacje. Ale tak jak mówię, taki odcinek, jak tworzyć strony internetowe za pomocą tego Xara Web Designer, pokażę Wam w jednym z następnych wideo.